Z okienkiem. Będą mi podglądać. Gazeto.
Co?
Jakiś taki krzywy ten kibel.
Problem?
Jest za bardzo w ścianę zrobiony.
To w ścianę.
No wejdź tutaj, chodź. A jednak nie. <clears throat>
Jaki problem z tym kibelkiem?
Nie wiem. <laughs> Właśnie ten. Podglądają mnie. <laughs> Cześć. Jakiś problem tutaj pan ma?
Nie.
Zostaw kamienia! No ja zaraz zginę, ja umieram aktualnie.
Problem.
Ała! Biją mnie!
To cię bije.
Alkohol, czekaj, gdzie jest alkohol B? To nie B, to I! Wypij. Zajebiście. A teraz wpierdol coś, żeby nie mieć kaca. Y, p, kaca. Jezu. Żeby nie żygać.
To też wypiję, to tam alkohol.
Pamiętaj. Co?
Też samo się napije.
Ej, bo nie mogę! Ognisko. Pada!
No. Teraz się zręk...
Nie, będzie picie! <laughs> Dopiero teraz ogarnęłam. Ej, czekaj, ja nie chcę liście wkładać, bo liści nie zjem.
<laughs> Liści nie zjesz. Smacznego.
Dziękuję. Ptak! Ptok! Ła, ptok. Widzę ptoka. I kurwa, słuchawko, bo jak ja cię pizgnę.
To co się stanie?
Zobaczysz. To wyleci przez okno i później po nie, po nie wrócę i jeszcze raz wyrzucę.
A wysoko mieszkasz? Nie, ty, na, ty masz, ty, ty mieszkasz na partero, w parterowym domku, więc nie mamy czego się bać.
Nie. Pójdę do babci i już wyrzucę z babci. Albo tak. Pójdę do babci, do góry, wezmę y, sobie te, te i wyjebię. Mhm. No i po co te kłody tutaj?
Znalazłem.
<laughs> O nie, to było piękne. Znalazłem. To przynoszę. Znalezione, nie kradzione.
Kto, kto się zostawił w wózeczku?
Chcesz jedzenie?
Samotne.
Chcesz jedzenie? Chodź, jedzenie.
Najadłem się już.
Zeta, jedzenie. A w dupie to mam. Chodź, zrobiłam ci.
Okej.
Jebany, jak wyszczelił. No, jedz! Dopóki ciepłe. No gazeta!
Okay.
To nie Minecraft, żeby tutaj teges.
Skuruję.
Chodź tu. Jedzenie. Się spali.
Jak ja ci zrobiłem, to mnie olałaś. Jeden potem spalone po tobie.
<laughs> Przepraszam. Musisz mnie wołać, tak jak ja ciebie.
Wołałem cię trzy razy.
A to ja nie słyszałam.
I mówiłaś, że nie będziesz teraz jadła, bo ty robisz drzewa.
Aha. To trzeba było mówić. W dupie to mam? Chodź tu. To tu przyszła.
Czy aby na pewno?
Trzeba mieć na mnie sposób. No. Na mnie mieć trzeba sposób.
To pora na moją małą zemstę.
Nie kamieniu mnie. Ja nie Bóg.
Mam coś lepszego w zanadrzu.
Nie patykuj mnie. Czekaj, bo patyka tutaj próbuję. O no. Pa patyk się nie chce spatykować. Na, na, na. Tej. Poszło nie tak. No. Ewidentnie coś poszło nie tak. No patyku! O! O! Nie mam jednego patyka. Idę po patyka. I z czego się jeszcze grasz?
<laughs> Niczego.
No, jasne, tak. Mm. Mamy jedzenie. Z krzaków wzięte.
A na pewno zdrowe?
Tak, bo mnie nie trują. Zeżarłam. Bo są niebieskie. Czerwone są złe, pamiętaj. Nie, no nie strasz mnie!
Sama pamięć. Ale ci nie straszę, to tylko ty straszysz mnie.
No wiem, że jestem brzydka, no ale bez przesady, no.
No, piękna wieża.
Tak.
To są schody na górę. Uda mi się tam wejść. A, eh. Pff. Mm. Uda się. Nie przeszkadzaj.
Powinnam to nagrać.
Dlaczego?
Bo to pięknie wygląda.
Z mojej perspektywy jeszcze piękniej. Kurwa. Dam radę.
Kurwa. <laughs>
<laughs>
Wiesz co, aż ci świeczkę tu postawię, postawię w sensie to jest świecę.
Hmm.
Tu masz, żebyś widział.
Kurwa, nie wejdę. Wiem, jak sobie mogę pomóc. <laughs> Ciężów.
Jezu, że chyba kolegów. Mm. Hmm.
Amelka. Ławka się zepsuła.
Co? Jak się ławka zepsuła? Mieliśmy jakąś ławkę?
No nie, nie mogę usiąść na niej. A mogę już.
Usiądę razem z tobą.
<laughs> Tylko siedzimy tyłem do siebie.
Pewnie. O, cześć, nie mogę, <laughs> no właśnie wiem, nie mogę się obrócić aż. Bo mi się...
Piękna ławeczka. Jak się budowało zamki?
Ej, za, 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 co?
Zamki jak się budowało.
Nie wiem. Weźmy kiedyś się, y, pobawmy w chowanego na The Forestie.
Tylko przydałoby się więcej osób.
Tylko... No. Gazeta.
No.
Schody ci zbudowałam. Czemu z okna? Co jest?
Co?
Jak z okna ty ze... Nie pytam. Ja popatrzę.
Eh. No kurwa. To trzeba się rozpędzić. Kurwa. Dam radę. Dam radę.
Podsadzić cię?
Nie. To jest mój parkour. Minecraft. Odsuń się.
Ła, ja piję!
<laughs> Ma to gdzieś. Odsuń się mi. Nie. O. O. O.
Wow. <laughs>
Teraz twoja kolej.
Powinieneś zrobić okrzyk tego. Yy, Tarzana.
Napiłem się. O, o.
No. O, o.
Teraz ja chyba patrzę, jak to wygląda z twojej perspektywy.
<laughs> No, skocz mi tu.
Z kontrolem.
Jaki... Aha. Czekaj, bo mi laguje.
O tak.
No. <laughs> Gdzie to kurwo? Ja się rozpędzę.
Wierzę w ciebie. Ty sam jak ja.
Ui!
<laughs>
<laughs> Czekaj, bo mi się laguje. Mnie swędzi.
Dobra, chodźmy spać.
Nie! Ja tam wejdę.
Chodźmy spać. Nie.
Ja tam wejdę.
Łamba szamba przyszło.
Jakie mam szamba?
Ja wierzę. Ja spierdalam. To... Ja pokup, ja pokupam, kupam. Ja popam.
Kolejny! Ginę! Amela, ratuj mnie.
A, idę ci pomóc! Czekaj, bo weszłam w te... Ja nie widzę. Gdzie jesteś? Gdzie on jest? Gdzie on jest?
Jak się robi łuk?
Nie wiem.
Jakoś się łuk robi. Tylko strzał nie mamy.
Patyki, liny pewnie i tak jest. Tu jest jeszcze jeden? Tak. Halo, laguje mi się jak nie wiem co, ale chodź tu. Bo ja nie wiem, czy ja kogoś biję, czy nie biję.
To by się komp zepsuł w momencie, kiedy miałaś tego. Grałaś The Foresta jeszcze z nami.
Tak. Nie, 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 nie. To się...
Tak, w trakcie tego.
Tak, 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 tak. Miałam wtedy jeszcze, no. Ale komp...
Gin.
No, ale chciałam pograć w tego Minecrafta i mi spierkwaczyło.
Ja też chciałem z tą pograć, pamiętam.
Ej, bo halo, bo ja nie... Oj, sorry. Chyba ciebie uderzyłam.
Nie, idziemy, idziemy palić.
Mi się tak laguje. Mi się tak laguje.
To co, kończymy?
Ja go zabiłam?
Jak ci... Tak, zabrałem ci go.
Aha.
Dlatego ciągle bijesz?
Nie.
I sobie wyobraziłem teraz siebie taką... Zabiłeś wroga, co nie? Nie wiesz o tym i dalej go bijesz.
<laughs>
<laughs> Masz laga. Jedna z pełnej. Wody nam już nie zabraknie. Też budujemy takie do gwiazd. Zapisałem jeszcze przy okazji, żeby nie było problemu.
Okej.
A ty też zapisujesz?
Nie.
Zapisuj, bo ciebie to twoje itemy zapisują się wtedy. wtedy.
O, zacięłam się podczas zapisania. O, dobra, jednak nie.
Jakie... Kości, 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 kości. Huh. Amela? W poniedziałek, której lekcji zaczynasz?
W poniedziałek o ósmej. Muszę być.
O, shit. W szkole?
Mhm.
A to mechent. Bo w poniedziałek idę na, na piętnastą.
Jebany, też się tak. Do której?
Do osiemnastej, do dwudziestej. Wedle planu. A co?
A, a, mhm.
To chcesz tak? Ja się nie zamienię.
No w sumie wolę takie teges, no. Ewidentnie wolę wieczorowe takie teges.
Godziny?
Bo ja od rana, jakby ja od rana do takiej jakiejś piętnastej, szesnastej mam tak zły humor. Także po prostu jest masakra. No i też, też może dlatego no, jest git. O, też może też dlatego nie lubię szkoły. No, idź mi. O, nie mógł przejść. Słyszę kolegów. Ja nie wychodzę, jednak żartowałam.
To ja sobie zjem tego suszonego.
W sumie głodny jestem. Ale nie mogę wyjść. O, już mogę. Nie chciałam wziąć, chciałam tu zjeść. Ale nawet nie wiem, co ja robię, bo ja biegam. <laughs> I myślę.
Zbieraj patyki ze mną. Idziemy królestwem patyków.
Dobrze, idę z patykiem aż. Albo nie, bo mam dwa.
Potrzebujemy dużo na przyszłość. I potem drewno, które możemy pozbierać, zbudować jakieś tam podstawowe mury, pułapki. Łosie, rysie, zbudować mury. Nie, ta ławka w wodzie jest piękna.
Zostaw ją, to będzie...
Tak samo jak moja wieża tego.
Teraz zawsze, zawsze, jak będziemy grać w The Foresta, będziemy robić yy, ławkę w, w tym.
W wodzie.
Tak.
Czekaj, ja muszę sprawić, żeby z tradycji stało się zadość.
Nie, błagam, nie! Zeto, nie!
Gazeto, tak!
Nie! Nie!
<laughs> Tak!
Eee, kamienia ci tam...
No. Jest git.
Idę do kibla.
Czekaj, też pójdę. Czekaj, ja podeszki odłożę tylko.
Nie, to E. Nie, to, to C.
No. Czyli tradycji stało się zadość. To ile jeszcze mam dorzucić?
Gdzie ty? Zero. Ja nie chcę. Ja nie.
Nie chcesz? Czemu nie chcesz?
Za dużo. Ja nie chcę.
Dlaczego?
Ja nie chcę.
<laughs> Ale czemu?
Za dużo.
Podaj mi jeden racjonalny powód.
Bo to są wózki do, nie do wody, tylko do kamie kamienia. No bo do kamienia też mogą być. To nie są wodowe wózki, okej? To są... O, właśnie też...
A może one chciały być wózkiem wodnym?
<laughs> One chciały być kamieniem, tak naprawdę.
To się taki deep lore tutaj robi już.
Ej, wyobrażasz... O kurwa, to byłam ja. Myślałam, że tu... Jen! Wyobrażasz sobie być kamieniem?
Nie.
Ja tak.
Co, chciałbyś, żeby na ciebie psy wsikały?
Leżeć. Nie, to bym oddała.
<laughs> W jaki sposób? Kamienie nie oddają. Ani morze nie oddalają.
<laughs> Oj, pamiętaj, że kamienie są miękkie, one chcą, żebyśmy myśleli, że jesteś, są, są, są twarde. One są miękkie. Że to Mati się chyba na mnie fochnął.
A dziwisz się mu?
Nie, ale go przeprosiłam.
Takie przepraszam, nic ci nie da.
Ale nie, nie, takie przepraszam nie napisałam.
Wiesz co zrobię?
Hmm. Pan, nie kop się. No dalej! Co zrobisz?
Czekaj, czekaj, szukam tego, to jest ważne.
Czujesz coś tam. Dobra, idę się umyć, jeżeli chcesz. Akurat LOL lubię i na przykład takie gry jak, jak Mati nagrywał, w sensie te też z wami, tam był jeszcze Karateka i czekaj, ja ci powiem, jak to się nazywa.
A gadałeś to... To były Borderlandsy.
Mhm, to też takie typu gry w tym stylu też lubię oglądać i se oglądałam jego tamtego.
Mm. Nie, to jest piękne.
Nie wiem, ale akurat y, ja na przykład lubię oglądać, jak ktoś y, robi te tam, tam filmiki w ogóle z tego Lola, tylko że nie tak na przykład jak ma Mati zrobione z Lola, że po prostu on tam nic nie mówi, tylko są jakieś tam momenty dobre i w ogóle. W sensie czasami takie spoko, że są jakieś tam y, te, jakby to powiedzieć, te coś tam dla beki tam, że jakieś tam coś tam, te, te, te na przykład tam przez chwilę te nani albo coś w tym stylu, jakieś gówna takie teges. E, ale wolę, lepiej się po prostu ogląda jak, jak gra się na przykład albo z ekipą, albo coś w tym stylu i, i się tam gada, coś tam jest śmiesznie i w ogóle i tam czasami się tam jakieś śmieszne tam, no, niż takie, no wiesz, o co mi chodzi.
Potwierdzam. Wiem, o co ci chodzi. Ale wiesz, też trochę próbuję tak solo, bo ja też chcę się nauczyć mówić i gadać na głupie tematy.
Mhm.
Przypuśćmy, jak ktoś mi powie, powie coś o kamieniach, albo znajdę kamienia w grze. Jak teraz tutaj gdzieś tu jest kamień, o mam kamienia. To jaka jest zacznę opowiadać, że to jest kamień z grafitu i kurczę, można z niego zrobić grafitowe cegły, a z tych grafitowych cegieł powstanie mur chiński, dzięki któremu po powstrzymasz atak smoków.
Patrz, co ja znalazłam, a nie pokażę ci.
Język kamieni? Dlaczego? <laughs> Patrz, co znalazłem, nie pokażę ci. Takie...
<laughs>
Kupisz się w zeznaniach.
Hmm. Bym ci pokazała kłodę.
Kłodę. Jej.
Kłodę, tak.
Ale czasami też nie umiem mówić. Ja bym się, bardziej, bardziej umiem się wygłupiać niż, niż tak teges, niż pogadać.
Trzeba chce się nauczyć mówić.
W sensie pogadać szczerze, jako żeby pomóc na przykład drugiej osobie lub coś w tym stylu, to, to tam jakoś tam teges, nie? Ale, ale jeżeli, jeżeli mam samej sobie coś w tym stylu, to
Ej, bardzo dobrze nam dzisiaj gadka szmatka idzie.
no.
Lecimy na każdy dosłownie temat. Czekaj, trzeba udekorować nasz domek.
Da.
Bo jest za brzydki.
Ej, bo kamienie mi się nie renderują, jak się oddałam. <laughs> Pojawiają się i znikają, jak węże na pasach.
<laughs>
O kurwa!
Właśnie to sam pomyślałem.
<laughs> Czekaj, gdzie jesteś? Gdzie...
Ja jestem na kamieniach.
Kurwa, których?
Tam nie chcę lecieć.
Renderowały mi się? <laughs> O dobra. Tam nie ma kamieni! O, jednak są.
<laughs>
Żółwik. Ej, powinna być głowa żółwia i żółwik. Mm. Nie, w ogóle stwierdziłam, że jak dostanę tego tam kompa lub coś w tym stylu lepszego i w ogóle, to się nauczę montować.
Co?
Ja coś kiedyś nagram, ja to zmontuję. Jestem ciekawa, jak to będzie wyglądało, ponieważ jest takie... Mam... Moje wy, wy, widzi mi się. <laughs>
A wiesz, że ja też tak miałem z Worą? Wiesz, ile na tym siedziałem? Prawie miesiąc!
Taką worą.
No z tym filmikiem na YouTubie, taką składanką, jak Mateusz tam robił. Tylko tam robiłem tego wiele więcej, tego bardziej gęsto moim zdaniem.
Hmm.
Siedziałem nad tym prawie miesiąc.
No kurde.
Nad jednym materiałem.
Nie, ja jakbym... No no.
szesnastominutowym.
A, no tylko, że ja jakby... Nie wiem, można powiedzieć, że mam taką y, inspirację trochę też y, taką się tak trochę wezmę od niego więcej lub coś takiego, od jak, takiego niego youtubera, który tam gra w LoL'a i w ogóle bardzo, bardzo lubię y, oglądać, bo spoko ro robi ten, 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 te materiały i w ogóle i takie śmieszne.
Jak, jak chcesz, będę mógł nagrać ci jakiś odcinek. Znaczy z tego i będziesz mogła zmontować taki wspólny, który będziesz chciała akurat. I nagram to tak, żebyś nie wiedziała, że nagrywam. Żebyś po prostu było bardziej sobą niż kiedy wiesz, że nagrywasz. No bo jesteś nagrywana.
Mhm.
Bo w takim wypadku jesteś cicha jak mysz pod miotłą.
Ja się y, jakby y, mm, jeżeli chodzi ci o wczoraj, że jak coś tam tego, to ja wczoraj byłam wkurwiona i miałam chujowy humor strasznie, ponieważ miałam wszystkie, yy, wszystkie tak jakby uczucia naraz i po prostu rozpierdalało to mnie. I też dlaczego byłam czasami cicho, czasami byłam taka wybuchowa i w ogóle. Ja jak na przykład się zauważyłam, to <laughs> no.
To się zmontuje.
Yy, ale nie, wiem, że jak ja bym miała montować, to bym, to bym chyba nie wytrzymała, bo, bo mój głos. A jak ja się słyszę, słyszę się dobrze.
Tak, to jest straszne.
A no.
To jest straszne.
Ja pamiętam, jak tak ja to słyszałem pierwsze moje próby nagrywania, miałem takie, o kurwa, mój głos. To ja może sobie lepiej wyjdę.
No.
Ja nie chcę!
Tak.
Nie lubię. A tylko ty potem, jak po tym jak się tak próbowałem, gadam z tobą, się pytam ciebie, ej, czy ty sobie pomyślałeś, jak mnie, jak, jak mnie pierwszy raz usłyszałaś?
No. Ale nie. No.
Że masz zajebisty głos. A potem takie, co kurwa? <laughs> To sobie takie coś miałem. Ty sobie jaja robisz, ty tam mnie pewnie się nabijasz.
Nie, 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 nie nabijam się.
Ja wiem, ale takie miałem pierwsze odczucie.
Aha. Dzięki, tak chcesz mnie ratować.
Zepsułeś! Aaaa!
<laughs>
Moje dziecko!
Miałeś dziecko?
Moja trolka! Wracaj tu. <laughs> Ty bez animacji podskakujesz. Ty tak, ty tak poruszasz się tylko skacząc.
Pomocy!
Mateuszu, pomóż mnie zamordować. Chodź, nabijaj na serwer i mordujemy ją. Zniszczyła mi tyrolkę.
No przepraszam, dam ci tą linę.
Ty, ją od, ty lepiej zrobisz, ty ją odbudujesz.
Ej, Mati przyszedł i nie mogę tu dokończyć rozmowy. <laughs> Nie no, żartowałam. Niech on tu wróci. Wrócił? O, wrócił.
Amelka, teraz możesz pokazać z Mateuszem, jak chciałaś. Ty, Mateuszu, bardzo się uważa tą Amelkę. Przebaczysz jej kiedyś?
Mati, przepraszam. Ja nie chcę być złą, zła, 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 ale tak jakiś mam taki tekst. Nie wiem.
Dzisiaj Nati ma humor, a czy Amelka? <laughs>
Kurwa gazeta.
Co? Wkurzasz Mateusza, to cię powkurzam.
Chodź tu, kurwa. Chodź tu. Chodź, chodź. Hmm. Ej, bo się turlają. Turlamy się z nimi?
Nie, zabieram je.
<laughs> Okej.
<laughs>
Ma... O, rozumiem.
Naprawiasz mi liny.
Mati!
Mati, nie Nati.
Mati!
I don't know where I am, I don't know where you take me, I don't know where you take me. I just follow your trail and I'm losing your mind and I'm losing your head. Let me escape from this unlove, 'cause I'm a prisoner.